Mam nadzieję, że dotrze do odpowiednich osób. Pamiętajcie, jeśli chcecie iść w górę, to musicie odpuścić te toksyczne relacje, odpuścić ludzi, przy których nie czujecie się do końca dobrze, przy których czujecie, że musicie się zaniżać, że musicie kurwa się ograniczać, przy których jak zawsze jesteście duszą towarzystwa, nagle milczycie, przy których po prostu nie czujecie się dobrze. I wtedy wszechświat wam zastąpi te osoby kimś lepszym, kimś, kto was wybije. <laughs> Jak na trampolinie. No. <laughs> I tyle. Tyle chciałam powiedzieć. Teraz mam taką sytuację. Pamiętajcie, żeby pić herbatę miętową. No. I będzie git ogólnie. Nawet jak ryczycie codziennie, to będzie dobrze. Dacie radę, jesteście silnymi osobami, silną kobietą, mężczyzną. Wszystko będzie git. Pozdrawiam i wysyłam serduszka i wsparcie. Aha, to niezłe kurwa. Nie wiem co to. Papa.